Lumen Gentium. Biskup José Luis Azcona trafnie oświadczył, że idea i symbolizm Matki Ziemi, Gai, a także Pachamamy, które są dzisiaj powszechne, nie mogą być mentalnie i religijnie oddzielane od zjawiska wielu historycznych pogańskich bogiń matek. Pamiętajmy o niezliczonych bóstwach Matki Ziemi, które poprzedzały Pachamamę i towarzyszyły jej jako bogini płodności we wszystkich kulturach i religiach biblijnych. W Starym Testamencie Astarte, Aszera, jest w swoim nagim wyobrażeniu boginią płodności, zmysłowej miłości. W Nowym Testamencie, Dzieje Apostolskie, rozdział 19, wersety od 23 do 40, a także rozdział 20, werset 1, jest to Artemida Efeska, wielka bogini płodności. Przedstawiona jest jako ta, której połowa ciała jest wypełniona piersiami. Podsumowuje ona, co oznacza statuetka Matki Ziemi Pachamamy. Niemożliwe jest umieszczenie wizerunku Najświętszej Panny z Nazaretu, Matki Boga i Kościoła oraz statuetki Pachamamy, bogini płodności, na tym samym ołtarzu lub w tym samym kościele. Lumen Gentium.
About that time there arose a great disturbance about the way.
W tym to właśnie czasie z powodu nauki pańskiej powstało poważne zamieszanie.
A silversmith named Demetrius, who made silver shrines of Artemis, brought in no little business for the craftsmen.
Złotnik Demetriusz wyrabiał świątynki Artemidy, zapewniając swoim pracownikom niemałe zarobki.
He called them together, along with the workmen in related trades, and said,
Zebrał ich oraz tych, którzy tym samym rzemiosłem się trudnili i powiedział: Ludzie, wiadomo wam, jakie z tego rzemiosła mamy zyski.
Men, you know we receive business. And you see and hear how this fellow Paul has convinced and led astray large numbers of people here in Ephesus and in practically the whole province of Asia.
Widzicie też i słyszycie, jak ten Paweł, nie tylko zresztą w Efezie, ale prawie w całej Azji, zjednał sobie wielu ludzi i przekonał ich,
He says that man-made gods are no gods at all.
że nie są bogami ci, którzy są dziełem rąk ludzkich.
There's danger. Not only that our trade will lose its good name, but also that the temple of the great goddess Artemis will be discredited,
Grozi nam, że nie tylko upadnie nasze rzemiosło, ale i świątynie wielkiej bogini Artemidy będą mieli za nic.
and the goddess herself, who is worshipped throughout the province of Asia and the world, will be robbed of her divine majesty.
I że ta, którą czci cała Azja i świat, będzie odarta z majestatu.
When they heard this, they were furious and began shouting,
Gdy to usłyszeli, wpadli w gniew i zaczęli krzyczeć:
Great
Wielka Artemida Efeska
Soon the whole city was in an uproar.
Zawrzało w całym mieście.
The people seized Gaius and Aristarchus, Paul's traveling companions from Macedonia, and rushed as one man into the theater.
Wszyscy pobiegli do teatru. Porwali ze sobą Macedończyków Gajusa i Arystarcha, towarzyszy Pawła.
Paul wanted to appear before the crowd, but the disciples would not let him.
Paweł chciał wyjść do ludu, ale uczniowie mu nie pozwolili.
Even some of the officials of the province, friends of Paul, sent him a message begging him not to venture into the theater.
Nawet niektórzy spośród Azjarchów, którzy byli mu życzliwi, prosili go, aby się nie udawał do teatru.
The assembly was in confusion.
A tam każdy krzyczał coś innego.
Some were shouting one thing, some another.
Powstało takie zamieszanie w zgromadzeniu, że większość nie wiedziała nawet, po co w ogóle przyszli.
Most of the people did not even know why they were there. The Jews pushed Alexander.